I spotkanie, które wielu zawodnikom i kibicom z pewnością podniosło ciśnienie. W Lidze Centralnej Piłkarzy Ręcznych horror, ale z happy endem. Drużyna Elink Gwardii Koszalin po pełnym emocji widowisku wygrała z Jurandem Ciechanów jedną bramką trzydzieści jeden do trzydziestu. Sławomir Pankowski.
W tym meczu było wszystko. Upadki, wzloty, huśtawka nastrojów i przede wszystkim niezwykłe emocje. Całe sześćdziesiąt minut było bardzo wyrównane, ale choć na początku prowadzili gwardziści czarne koszulki, to do przerwy jedną bramkę przewagi, szesnaście do piętnastu, mieli goście z Ciechanowa.
W tym spotkaniu w połowie, jak wyszliśmy na boisko, było widać tą sportową złość, którą chcieliśmy pokazać wychodząc z szatni i nam to wyszło.
Gdy na niespełna kwadrans po zmianie stron to gwardziści zbudowali czterobramkową przewagę, wydawało się, że zwycięstwo jest już na wyciągnięcie ręki. Nic jednak z tych rzeczy, bo tym razem goście odrobili straty, by na pięć minut przed końcem odzyskać prowadzenie. Ale więcej zimnej krwi zachowali koszalinianie, a bramki Alego Mehizadeha, Wiktora Biskupa i Damiana Woźniaka dały minimalne, ale zasłużone zwycięstwo trzydzieści jeden do trzydziestu.
Po dwóch spotkaniach, gdzie przegraliśmy po rzutach karnych, brakowało takiego spotkania, gdzie przejmujemy inicjatywę w końcówce i z minus jeden potrafimy jeszcze wyciągnąć na wygraną.
Czasu na celebrowanie sukcesu jednak nie ma. Już we wtorek gwardziści podejmą w zaległym meczu Ligi Centralnej A Z S A W F Biała Podlaska. Sławomir Pankowski, T V P trzy Szczecin.